Wczoraj razem z moją siostrą użyłam toneru słodką figę i nie byłam zadowolona z rezultatu.
To był zły pomysł.
<laughs> Ale wpadłam na świetny pomysł, żeby na tą figę nałożyć espresso i urodziło się z tego to. Myślę, że wygląda to fajnie, ale pokażę Wam to w innym świetle. Tutaj macie z rana, jak już się ogarnęłam, zrobiłam makijaż. Tutaj macie na lodowisku, tutaj macie przednią kamerką na lodowisku. Tutaj macie, jak próbuję się doczłapać do auta w tą śnieżycę. Dajcie znać, czy u Was też tak pruszyło. Tutaj macie mnie w mokrych włosach, jak już sobie jem jedzonko. Tutaj macie mnie przednią kamerą, jak sobie też jem jedzonko. A tutaj macie filmik w lustrze, jak to wygląda w innym świetle. Tutaj siedzę na poczekalni, a tutaj pierwszy raz strzelam z prawdziwej broni. No i tu już wróciłam do domku. Dajcie znać, co sądzicie o tym kolorze. Dla mnie może być. Pozdrawiam, buźka. Tutaj jeszcze macie tylnią kamerką z flashem. Buziaczki.